Chyba normalne, że posłów Koalicji Obywatelskiej pytamy o słowa premiera.
Ja nie będę.
To jak najbardziej chyba, panie pośle, naturalne.
No ale ja nie mam dostępu do informacji, do których być może miał dostęp premier. Natomiast nie będę komentował słów, które padły na spotkaniu i do których się odniósł sam premier, później już po fakcie.
No tak, tylko że premier do nich się odniósł w taki sposób, że tego nie mówił, no a jednak mówił.
Radio Plus. Sedno Sprawy.
A gościem Sedna Sprawy jest Michał Szczerba, eurodeputowany Koalicji Obywatelskiej, prosto z Brukseli. Dzień dobry, panie pośle, witam.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
Panie pośle, zacznę od słów, które będą się za panem chyba do końca życia ciągnąć. Wie pan pewnie, które słowa mam na myśli. Miejsce Trumpa jest na śmietniku. Żałuje pan tej opinii, tych słów sprzed paru lat z mediów społecznościowych?
A pamięta pan, kiedy został ten komentarz użyty i w jakich okolicznościach?
Wydaje mi się, że to były wybory Trump-Clinton 8 lat temu. Zgadza się, panie pośle?
A wie pan, gdzie został umieszczony ten wpis? Na jakim portalu?
Facebook? Facebook, na portalu Facebook?
No a w odniesieniu do jakiego komentarza i do jakiego materiału?
O Jezu, panie pośle, to już zbyt skomplikowane pytania.
No nie, wie pan,
Na dwa znałem odpowiedź, to już resztę niech pan zdradzi. Na dwa pytania znałem odpowiedź.
rzetelny dziennikarz sprawdza wypowiedzi polityków, których cytuję, sprzed dekady.
Mhm.
Chodziło o nagranie Donalda Trumpa z programu American Express, kiedy w sposób obrzydliwie wulgarny odnosił się do kobiet oraz wobec tego, co może z nimi robić i nie chcę teraz wchodzić w szczegóły.
Mhm.
Powiedziałem, że tak miejsce dla takich polityków i dla takich wypowiedzi, dla takich postaw wobec kobiet jest w śmietniku.
O, to mi się od razu przypomniał taki jeden szef dyplomacji, który w niezwykle wulgarny sposób o kobietach mówił na taśmach. To się nagrało w restauracji Sowa i Przyjaciele. No ale to tak na marginesie. Też były takie bardzo wulgarne wypowiedzi o kobietach, że aż nie wypada ich cytować.
Chcę powiedzieć, że ta wypowiedź i te nagrania, historyczne nagrania Donalda Trumpa, które komentowałem, również były komentowane przez przewodniczącego Izby Reprezentantów, który między innymi odwołał następnego dnia wspólny wiec z Donaldem Trumpem, więc nie wracajmy do bardzo wstydliwych wypowiedzi Donalda Trumpa i komentarzy, które powinny w tym momencie paść, bo zawsze warto stać po stronie kobiet.
Mhm. Mhm. Panie pośle, ale czyli podtrzymuje pan te słowa? Miejsce Trumpa jest na śmietniku? Dzisiaj by pan też to samo powiedział?
Ale ja panu przedstawiłem określoną sytuację. Jeżeli pan nie jest w stanie zrozumieć, to nie był wpis oznajmujący, to był wpis, który odnosił się do konkretnej sytuacji.
Kontekst, jasne, tak, No kontekst tamtej wypowiedzi, jasne.
Notabene ten wpis później zmodyfikowałem Mówiąc, dokreślając tak naprawdę, że chodzi o postawę wobec kobiet, które bulwersują, do dzisiaj bulwersują i za które to słowa Donald Trump przepraszał, więc niech on przeprasza, nie ja.
Mhm. Nie wiem, panie pośle, dlaczego nie można nazwać tego wpisem oznajmującym, bo powiedział pan, że to nie był wpis oznajmujący. No ja tu widzę zdanie oznajmujące. Miejsce Trumpa jest na śmietniku, to jeżeli dobrze pamiętam lekcję języka polskiego, to jest zdanie oznajmujące, panie pośle.
No nie, no to ja panu, jeżeli pan chce całą rozmowę, jeżeli pan, nie, pan no nie jest nic dalej, znaczy ja panu mówię, to był komentarz do materiału, który był zamieszczony, w którym ja wyraziłem swoją opinię wobec tego typu postaw.
Ale nie, to idźmy dalej, idźmy dalej.
Można być biznesmenem, można być miliarderem, można być aspirującym kandydatem, bo wtedy aspirował, nie był prezydentem. To nie są słowa, które wyraziłem o urzędującym prezydencie amerykańskim, tylko o kandydacie, a wypowiedź i nagranie zostało w czasie kampanii wyborczej wyemitowane i wzbudziło liczne kontrowersje.
Mhm.
Sam Donald Trump wielokrotnie za nie przepraszał.
Panie pośle, to chciałem teraz o słowa premiera Donalda Tuska zapytać. Najpierw te sprzed roku w Bytomiu, kiedy premier mówił między innymi Trump i jego zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji. Szerzej tamta wypowiedź jest rozbudowana. Kilka dni temu premier powiedział, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem. Kiedy mówił prawdę premier Tusk, a kiedy kłamał?
Proszę zaprosić pana premiera i go pytać o te słowa.
No ale to chyba normalne, że posłów Koalicji Obywatelskiej pytamy o słowa premiera.
Ja nie będę...
To jak najbardziej chyba, panie pośle, naturalne.
No ale ja nie mam dostępu do informacji, do których być może miał dostęp premier. Natomiast nie będę komentował słów, które padły na spotkaniu i do których się odniósł sam premier, później już po fakcie.
No tak, tylko że premier do nich się odniósł w taki sposób, że tego nie mówił, no a jednak mówił. Więc nie wiem, jak to rozumieć.
Ale ja nie będę tłumaczył premiera. Być może to było w formie przypuszczającej, być może to było w formie określonych tez, które się pojawiają. No bo wie pan, no pan też może wziąć sobie do ręki książkę.
Mhm.
Jest taka książka w Stanach, została wydana ostatnio, nazywa się War, która mówi o tym, że po tym jak Donald Trump przestał być prezydentem Stanów Zjednoczonych, 45. prezydentem Stanów Zjednoczonych, wielokrotnie miał kontakty z Władimirem Putinem i Donald Trump do tego też się nie odnosił, więc niech pan nie oczekuje pytań czy odpowiedzi na pytania, na które nawet Donald Trump nie chce odpowiadać, jak jego relacje łączą i łączyły z Władimirem Putinem.
Mhm. No ja nie pytam o szczegóły tych relacji, pytam tylko o słowa polskiego premiera, który mówi, że ta zależność od rosyjskich służb nie podlega dyskusji. Więc to są poważne słowa, jak rozumiem, poważnego człowieka. Dlatego o nie pytam, panie pośle. To nie jest publicystyczne.
Ale to właściwą osobą jest, panie redaktorze, premier Donald Tusk. Ale jeszcze o coś chce pan zapytać, bo nie wiem, wróciłem ze Stanów Zjednoczonych, spotykałem się z politykami obu.
Tak, no o Stanach rozmawiamy. O Stanach rozmawiamy. To panie pośle, jeżeli chodzi o te relacje, politycy PiS-u mówią, że te relacje będą fatalne, jeżeli chodzi o wasz obóz i administrację Trumpa.
No nie, no pan...
Czy pan poseł też obawia się tego, że tak trudno będzie rozmawiać z republikanami, z tymi, którzy wprowadzą się teraz, no przede wszystkim z gospodarzem Białego Domu, ale też z jego otoczeniem, czy jednak politycy PiSu absolutnie racji nie mają i te relacje będzie można poprawnie albo i bardzo dobrze ułożyć?
Znaczy, mnie nie interesuje w ogóle polityka wewnętrzna Stanów Zjednoczonych, nie interesują mnie układy w ramach Partii Republikańskiej. To, co mnie interesuje jako polskiego polityka, interesuje mnie bezpieczeństwo mojego kraju. I chciałbym, żeby przyszła administracja amerykańska, również kongres, również w tej chwili właśnie trwa liczenie głosów na przykład w odniesieniu do Izby Reprezentantów, żeby ukształtować większość, która w sprawach decydujących będzie po stronie bezpieczeństwa, po stronie NATO i po stronie Ukrainy, której należy pomagać. Papierek lakmusowy był niestety w kwietniu tego roku, kiedy było głosowanie nad 60 miliardami dolarów pomocy dla Ukrainy, gdzie połowa Partii Republikańskiej powiązana z byłym prezydentem, a obecnie prezydentem elektem, głosowała przeciwko pomocy militarnej Ukrainie. I to jest problem.
Ale panie pośle, no rozumiem, mówił pan przed chwilą, że pana nie interesuje polityka wewnętrzna, ale to jest jednak, jak rozumiem, pochodna tej polityki wewnętrznej i tego, jak wygląda sytuacja w samym obozie republikańskim, a jeżeli chodzi o wasze relacje, czy nie obawia się pan, że no, sądząc po tym, jak politycy Koalicji Obywatelskiej wypowiadali się o przyszłym prezydencie Stanów, że no, w tych relacjach zwyczajnie mogą pojawić się problemy, bo to były takie personalne, bardzo ostre ataki, łącznie z, jak domyślam się, przyszłym ambasadorem w Stanach Zjednoczonych, czyli senatorem Bogdanem Klichem.
Mhm. Panie redaktorze, niech pan sobie weźmie i odtworzy to, co mówił J.D. Vance o Donaldzie Trumpie, albo co robił przygotowywany być może do objęcia funkcji sekretarza stanu senator Rubio.
Był jego krytykiem, to prawda. Mhm.
Naprawdę wypowiedzi, które padały w Europie wobec polityka, który nie jest aniołem, pan o tym wie, że nie jest aniołem, nigdy nim nie był, nie mają żadnego kompletnie znaczenia.
Mhm.
Istotne jest tak naprawdę to, że jesteśmy w cieniu pełnoskalowej wojny, która trwa od blisko 1000 dni. W przyszłym tygodniu, 19 listopada, odbędzie się specjalna sesja Parlamentu Europejskiego, w której weźmie udział prezydent Ukrainy, bo chcemy budować europejską koalicję na rzecz Ukrainy, bo my nie wiemy, co się stanie w Stanach Zjednoczonych po 20 stycznia, jaką politykę będzie miała ta administracja, przyszła administracja. To nie będzie administracja republikańska, mogę pana o tym głęboko zapewnić.
Mhm.
To będzie administracja Donalda Trumpa i jego ruchu Make America Great Again i jego instytutu America First. Politycy republikańscy nie będą mieć dużego wpływu na kształt tej administracji, czego przykładem jest informacja, że Mike Pompeo, który był szykowany na sekretarza stanu do spraw obrony, tej funkcji nie będzie pełnił. Nikt z istotnych polityków republikańskich, no być może poza Rubio, nie jest wymieniany jako członek tej administracji.
No tylko, że jednak republikanie, jeżeli chodzi o kongres, to tam jednak absolutnie już ten klucz partyjny jest decydujący. No nie da się rządzić prezydentowi też bez kongresu, panie pośle, więc trudno chyba też przypuszczać, że to będzie absolutnie oderwane od partii, jeżeli chodzi o tę kadencję Donalda Trumpa, od partii republikańskiej. No chyba sam prezydent...
No jak powiedziałem, panie redaktorze, przyszłość może być bardzo ciekawa. Znaczy głosowanie, które miało miejsce pod koniec kwietnia tego roku, kiedy połowa Partii Republikańskiej zagłosowała rękę w rękę z demokratami po to, żeby wspierać Ukrainę, wspierać Tajwan, wspierać Izrael, przekazywać odpowiednie środki na pomoc militarną. I mieliśmy połowę partii, która zagłosowała całkiem inaczej, tak jak chciał Donald Trump. Znaczy, gdyby wtedy tych 60 miliardów dolarów nie uruchomiono, zresztą przez pół roku opóźniano przekazanie tych środków, czy kongres opóźniał przekazywanie tych środków, no to być może już w tej chwili Rosjanie byliby o wiele bliżej polskiej granicy. To nie jest w naszym interesie. To nie jest w interesie NATO.
Jasne, panie pośle. To chciałem o Platformę Obywatelską czy Koalicję Obywatelską zapytać. Rafał Trzaskowski czy Radosław Sikorski na głos pana posła w wewnętrznych prawyborach będzie mógł liczyć? Który z nich?
Ja zagłosuję na Rafała Trzaskowskiego, bo jest moim kandydatem na prezydenta od roku 2020. Gdyby ta kampania wówczas była uczciwa, wszystko co robił PiS było nieuczciwe i złodziejskie. Taka też była tamta kampania, gdzie wykorzystywano środki budżetowe. Przypominam, list ministra rolnictwa Ardanowskiego do wszystkich rolników, de facto wspierający kandydaturę Andrzeja Dudy. Spotkania, które były realizowane przez Ministerstwo Rodziny w Żyrardowie, spotkania z seniorami finansowane przez Ministerstwo Rodziny, a nie ze środków Komitetu Wyborczego Andrzeja Dudy i tak dalej, i tak dalej. Pamiętamy zakłady opieki prowadzone przez kościelne osoby prawne, gdzie było 100% głosujących, często osoby z głębokim otępieniem i 100% na Andrzeja Dudę. Tamte wybory były nieuczciwe. Być może gdyby były uczciwe, gdyby był również równy dostęp do mediów publicznych, do TVP, to Rafał Trzaskowski już by wówczas wygrał, więc nic się nie zmieniło.
Aha.
Wtedy Rafał Trzaskowski dał nam wszystkim nadzieję, zintegrował nas wszystkich, szczególnie w drugiej turze i było, można powiedzieć, o włos. I dzisiaj Rafał Trzaskowski jest absolutnie przygotowany do tego, żeby być doskonałym prezydentem z doświadczeniem samorządowym, z doświadczeniem międzynarodowym, z doświadczeniem ministerialnym, znany, szanowany człowiek, który, mam nadzieję, będzie mężem stanu i przywróci powagę urzędu prezydenckiego.
Pokona Radosława Sikorskiego? Jest pan o to spokojny w samej partii, w tym głosowaniu wewnętrznym?
Wie pan, no, będzie głosowało, nie wiem, może kilkanaście tysięcy osób, może mniej. Nie wiem, jaka będzie frekwencja, więc pewnie się to rozstrzygnie, ale według moich informacji wielu polityków, z którymi ja rozmawiam, także tutaj w Parlamencie Europejskim, jednak twierdzi, że nie zmienia się człowieka, który zgromadził gigantyczny potencjał wyborczy już 5 lat temu.
Mhm.
Radosław Sikorski, żeby było jasne, i mówię to bardzo wprost, jest doskonałym ministrem spraw zagranicznych, robi świetną robotę. Przed nami jest polska prezydencja, która rozpoczyna się z początkiem przyszłego roku. Potrzebujemy takiego ministra spraw zagranicznych. Ba, ja mówię, potrzebujemy często, mówiłem często duetu Tusk premierem, Trzaskowski prezydentem. Nie, my potrzebujemy tak naprawdę trzech